Jeżeli pamiętasz tą dokumentalną serię, to prawdopodobnie masz już trochę lat. Paleoworld, a u nas emitowany pod nazwą Jurassica, to wspomnienie paleontologii z lat dziewięćdziesiątych. Szymon Gornicki, paleontolog, paleoartysta. Zapraszam na recenzję tego programu. Jurassica lub też Paleoworld to amerykańska seria dokumentalna, która była emitowana w U S A w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery do dziewięćdziesiąt siedem. Seria była oczywiście o paleontologii, koncentrowała się głównie na mezozoiku i dinozaurach. Miała aż cztery sezony i pięćdziesiąt łącznie epizodów. Każdy epizod trwał dwadzieścia parę minut i był skupiony na jednym konkretnym temacie, chociaż zdarzało się, że tematy były dwuodcinkowe. Paleoworld doczekał się nawet spin-offa, krótkiej serii When Dinosaurs Ruled, która w każdym odcinku opowiadała o dinozaurach z konkretnego kontynentu. Ten spin-off był również emitowany w Polsce i jego odcinki trwały niecałą godzinę. Jurassica należy do Discovery Channel. W naszym kraju była emitowana na przełomie wieków i w wczesnych latach dwutysięcznych na kanale Discovery Sci-Fi. To były czasy, gdzie jeszcze kanały Discovery były kanałami naprawdę naukowymi. Można powiedzieć, że dla miłośników paleontologii w Polsce były to złote czasy na kanałach Discovery. W tych czasach było emitowane wiele dokumentów paleontologicznych, tak jak na przykład When Dinosaurs Roam America, czyli Wędrówki dinozaurów, Dolina Tyranozaura czy Di- Dinosaur Planet. A wszystkie produkowane dla Discovery i tłumaczone u nas w kraju. Jurassica oceniam pozytywnie. Była to seria, która naprawdę mogła szczególnie młodego odbiorcy zainteresować historią naszej planety. Niestety wiedza z całej serii mocno się zdeaktualizowała i dzisiaj raczej można ją oglądać dla, powiedzmy, celów historycznych. Część widzów w tamtym czasie mogła się zawieść, ponieważ seria była emitowana tuż po słynnym pierwszym Jurassic Park, więc oczekiwania widzów zostały rozbudzone. Tymczasem Jurassica dysponowała małym budżetem, co widać w ich efektach wizualnych. Efekty te, można łagodnie powiedzieć, że budzą uśmiech na twarzy. I tak często stosowano na przykład trzęsienia kamery, poruszane rysunki, w cudzysłowie tanią animatronikę albo wizualne metafory. I tu wyjaśniam, co rozumiem pod hasłem wizualne metafory. Na przykład w odcinku Starcie Tytanów, gdzie odcinek był skupiony na walce, kto jest teraz prawdziwym królem dinozaurów, czy nadal tyranozaur, czy może giganotozaur. Cały odcinek był w klimacie walki bokserskiej. I tak mieliśmy dwóch bokserów reprezentujących tyranozaura i giganotozaura. Jak widzicie na tych urywkach, panowie bardzo mocno wczuli się w swoje role.
Maneuverable. But if he can sink those teeth into the champ, he'll rip him apart.
Wielkim plusem Jurassiki było to, że zobaczyliśmy dużo ujęć z takiej pracy terenowej paleontologów. Poznaliśmy również te wielkie sławy paleontologii, jak na przykład Roberta Beckera, Paula Sereno, Filipa Curie czy Rodolfo Correa. Kolejnym pozytywem wynikającym właśnie z braku budżetu na dobre efekty wizualne było pokazywanie prac słynnych amerykańskich paleoartystów. Co ciekawe, jeżeli już pojawiały się dobre efekty wizualne, to przeważnie były zaczerpnięte z innych dokumentów. I tak dla przykładu, dobre animatroniczne ujęcia z tyranozaurem były wzięte z dokumentu The Ultimate Guide T-Rex, a kreskówkowe animacje gatunków z kenozoiku były wzięte z serii Aksamitne Pazury. Naturalnie w programie pojawiały się też błędy merytoryczne, na przykład wspomnienie o piętnastometrowej długości tyranozaurze. Jednak największą wadą dla mnie jest niestety amerykanocentryczny rozgłos całej serii. Mogło to sprawić wrażenie, że tylko Amerykanie zajmują się tą dyscypliną naukową. Jednak y, możemy się domyślić, że było to głównie wywołane przez ponownie niski budżet. Na zakończenie warto również odnotować miłą muzykę, która spodoba się fanom dźwięków z ostatnich dekad ubiegłego wieku. Cieszę się, że Discovery inwestowało wtedy w takie programy. Zawsze będę miło wspominał tę serię z mojego dzieciństwa. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.